Feel this, feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson.
Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Taksi Z R T, witam was w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy razem w Margonem. Przede wszystkim, jeśli ktoś nie ma jeszcze konta, to zapraszam, link macie w opisie. Łapeczka też oczywiście musi być. Mm, gramy na serwerze Tempest. Ludziska, słuchajcie, e, daliście mi sporo do zrozumienia, daliście mi dużo komentarzy, słuchajcie, odnośnie mojej broni, że nie dam rady, słuchajcie, pokonać kochanki nocy, jeśli nie zmienię na mróz. Oczywiście zmieniłem na to zimno, jednakże ten broń jest, ta broń jest troszeczkę słaba, ale spokojnie zainwestujemy w lepszą, słuchajcie. Także mamy teraz już obrażenia od zimna i będziemy się wybierać na kochankę nocy. Dopiero wtedy będziemy mieli możliwość ją pokonania. Słuchajcie, kochankę nocy można bić aż z trzynastolevelową przewagą maksymalnie, czyli mógłbym jeszcze wbić jeden poziom, ponieważ mam sto dwunasty, także spokojnie jeszcze jeden poziomik moglibyśmy wbić, żeby ją bić, ale na dzisiejszym odcineczku jeszcze stopujemy, słuchajcie, i lecimy na e, koszkę. Dobra, miejmy nadzieję, że ją znajdziemy, słuchajcie, ja nawet na, e, znalazłem taki fajny, e, fajny pościg, słuchajcie, i dzisiaj m, będziemy szukać, e, ponieważ zrobiłem sobie takie, takie zdjątko mniej więcej, e, gdzie jej szukać, słuchajcie, macie tutaj e, pokazane teraz na ekranie. E, jak widzicie, mnie troszeczkę zawisłem w powietrzu, no ale generalnie, słuchajcie, są tu wszystkie respy zaznaczone na czerwono. Także, słuchajcie, mega fajna sprawa, e, mam nadzieję, że do, dogrzebiecie się gdzieś do tego e, i możemy lecieć. Dobra, e, to tak, ja się wybieram w tym momencie najpierw na e, złowrogie bagna, jeśli dobrze mówię. Tak, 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 tak. Lecimy na złowrogie bagna i słuchajcie, lecimy albo na górę, ona będzie albo tutaj, albo będzie, e, będzie tutaj, albo gdzieś tutaj na dole. Dobra, przelećmy się najpierw na dół. E, po boku nie jest zaznaczone, więc na boku ich e, tutaj raczej nie będzie. Jednakże oczywiście przelecimy się, dlaczego by nie. I poszukamy. Dobra, widzę, że tutaj jej nie ma. E, możemy lecieć dalej. Miejmy nadzieję, słuchajcie, że dzisiaj ją spotkamy. E, ja polecam wam też szukać, słuchajcie, e, z przyjaciółmi, z kolegami, nie wiem, z kimkolwiek, kim, kim, ewentualnie osobami, które po prostu mogą wam pomóc w szukaniu jej. E, I generalnie chodzi o to, słuchajcie, że, e, że jest łatwiej. Jedna osoba idzie tam, druga idzie tam i mija to, słuchajcie, dosłownie e, kilka minut. E, samemu jest oczywiście ciężej. Dobra, ja już jej tutaj nie widzę. Zresztą mój wykrywacz heroesów by raczej e, pokazał ją. Przynajmniej powinien pokazać. E, a jej tutaj nie pokazuje, więc raczej jej tutaj po prostu nie ma. Dobra, podejdziemy sobie jeszcze tutaj na górę. Ja będę co jakiś czas zerkał po prostu tam na prawą stronę, e, żeby sprawdzić, czy ona jest. Czyli złowrogie bagna nie... Niestety, uch. Dobra, przestraszyłem się, no niemalże tam była.
Aha, to też jest N P C. Dobra, lecimy na błędny szlak, słuchajcie. Na błędnym szlaku jest albo na dole, albo w trzech miejscach na górze. E, my zaczynamy od dołu, ona zazwyczaj powinna być e, gdzieś e, w tej lokalizacji, oczywiście nie ma jej. E, teraz musimy w takim razie podejść na górę. Przypominam, że właśnie e, błędny szlak był takim pierwszym miejscem, gdzie spotkaliśmy e, ją i tutaj pierwszy raz, słuchajcie, ją biłem. No niestety drop był zerowy, także troszeczkę peszek. A, słuchajcie, to jest ta mapa, gdzie i tak, żeby dostać się na górę, muszę przejść wszystko na okrągło, także no niestety. Wasze zdrówko, ludziska. E, słuchajcie, wczoraj dostałem od was y, z dwieście wiadomości na pocztę w Margonem. Niestety musiałem je usuwać, słuchajcie, potem jak streamowaliśmy, to też wiadomo, jak to było. E, I musiałem je po prostu część usunąć, także wybaczcie, kto napisał w jakiejś ważnej sprawie, proszę napisanie jeszcze raz. E, a jak wiecie, słuchajcie, ja nie odpisuję na te wiadomości, po prostu nie odpowiadam, ewentualnie wysyłam sto tysięcy, jak ktoś potrzebuje wsparcia. E, dobra. Ja sam te wsparcie od widzów dostałem, także nie ma sprawy z tym, żebym tego wsparcia wam e, udzielił. Dobra, e, błędny szlak to jest tak. Ona jest jeszcze gdzieś tutaj możliwa do spotkania, ale ja już widzę, że jej tutaj... Co, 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 co? Aha, lodowaty chłód. Okej, fa- fajna sprawa. Dobra. Skoro jej tutaj nie ma, słuchajcie, tylko tam już może, może być, ale oczywiście już w tym momencie przejdziemy sobie do iglastych ścieżek. E, powinno nam tutaj wyrzucić nam e, to, że jest ona tutaj, bądź jej nie ma. Zaraz zobaczymy. No, ale raczej jeśli teraz nam nie wyrzuciło, to, to raczej jej już tam nie będzie. Dobra, przechodzimy się. Iglaste ścieżki, słuchajcie, i tutaj już e, w kilku, dosłownie w kilku miejscach jest ona. Ja sobie mogę tam dojść górą i przy okazji też sprawdzam inne e, miejscówki. Też nie powinna się zrespić gdzieś w innych. Tutaj jest, e, tu jest to pierwsze miejsce. Ja sobie spokojnie tutaj podejdę. Słuchajcie, wykrywacz heroesów to jest coś wspaniałego, jak... Naprawdę. Słuchajcie, jak on wam wyrzuci od razu, to jest świetne, bo gdy się nie szczaisz, to jest przypał. Dobra, mam nadzieję, że ją znajdziemy. No fajnie by było, słuchajcie, tak spróbować samemu ją sklepać. Z, z zimnem. Już powinno być łatwiej. Poprzednim razem sam nie dałem rady, słuchajcie, potrzebowałem pomocy Hashbanga do tego. Oczywiście jego e, słabszej postaci. Podejrzewam, że go znacie, kojarzycie. E, chociaż na, na YouTube on tam nic nie kręci, ale ma dwieście, któryś tam poziom, dwieście, dwieście siedemdziesiąt czy jakoś tak, tak. Także pozdrawiam serdecznie.
Dobra, przejdziemy się, zobaczymy, może jeszcze gdzieś się tutaj spotkamy. Z tego co widzę, to niestety nie, nie, nie widzę jej tutaj nigdzie. To Zawiły Bór, słuchajcie. Lecimy. W Zawiłym Borze, gdzie ona może być? O, w Zawiłym Borze tutaj już w kilku miejscówkach. Także najpierw przejdę się gdzieś tutaj, przejdę sobie tędy. Mhm, do tego miejsca sobie podejdę. Tak. Czyli tu jej nie ma, cofamy. E, przejdziemy się tak, ten, nie, w sumie tędy nie przejdziemy. E, no to lecimy, słuchajcie. E, lecimy tutaj po środku, bo ona może być jeszcze przy tej jaskini. E, podejrzewam, że słuchajcie, że tutaj nie są takie dokładne miejsca zaznaczone, e, ale tylko takie możliwości, tak, więc no nie mamy pewności, że ją tutaj znajdziemy, no ale pamiętajcie, że słuchajcie też, że respi się to sześć siedem godzin, także no, musimy mieć farta, żeby na nią trafić, ale słuchajcie, raz miałem farta, może drugi raz się poszczęści. Tym bardziej, że kochanka jest, słuchajcie, bardzo ciężka do szukania, ciężko jej się szuka, e, z tego co wiem, ludzie tego, tego nie lubią, nie lubią jej bić, e, z, no i z tego co wiem, to słaby drop z niej, ale to już e, co kto tam lubi, nie? Aha, tylko jak ja tam dojdę? Czy on mi tędy? Nie, tędy na pewno mi nie przejdzie. Chociaż tu jest wejście jakieś. Dobra, zaraz zobaczymy. Czy on po prostu... Już myślałem, że on sobie po tym pójdzie, nie? Od tak bo co? Dobra, no ale tak czy inaczej mamy... Nie, nie widać jej tam, więc nie będzie jej tam na sto procent. E, w Zawiłym Borze gdzie jeszcze może być? Tutaj gdzieś, tak? Dobra, posyłamy go, niech leci. Niech leci, najpierw może on sobie tędy przejdzie tutaj. Dobra. Okej, i tak musimy się udać tutaj mniej więcej. E, więc wiecie, dobra, trzeba będzie przejść górą, tędy, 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 później tędy. Dobra. Okej, dobra, jestem w dobrym miejscu. Teraz lecimy tutaj. E, słuchajcie, szkoda, że nie, nie są to heroesy eventowe, wtedy na całą mapkę od razu wchodzicie na babkę i widać, co się dzieje, a tak to no niestety musicie być gdzieś blisko. Dobra, nic nie ma. Tam i tak nie mamy jak przejść.
Więc nie zobaczymy, ale powinno nam, słuchajcie, nawet z takiego, yy, z takiego, że tak ujmę, dystansu już wyszukać. Więc nie powinno być tutaj problemu. No niestety tam, tam raczej też już jej nie będzie. Podejdźmy w takim razie na górę. No cóż, lecimy, słuchajcie, na błędny szlak. Chociaż jeśli tam nas, nam nie wyrzuciło tego, że ona tam jest, to będzie kiepsko. Jest jeszcze Selva Oscura, czyli tutaj będziemy musieli przejść. Ale widzę, że tutaj sobie ktoś pędzi, jakiś dziewięćdziesiąty siódmy, ale podejrzewam, że na expa. Ewentualnie coś wykrył tutaj. Też nie sądzę. Pobiegł dalej. Dobra. No a ja tutaj niestety nic nie widzę. Więc raczej jej tu nie ma. Tam obok byliśmy, więc by krzyczało. A niestety nie krzyczy. Nie no. Ciężko będzie, ciężko będzie ją znaleźć. Kurczę, tutaj jej nie ma. Dobra. Cofamy, lecimy do Selva Oscura, słuchajcie, e, ewentualnie tak, liściaste rozstaje są jeszcze. Ale tam raczej go nie będzie. Selva Oscura, co tam jeszcze nam zostaje? Smocze Góry, Gadzia Kotlina. E, Okej, no te, te, te rzeczy. Zobaczymy, no. Lecimy z tematem. E, teraz tak. Czy tam się dostanę jakoś normalnie? E, tak, tędy. A czy tu się jakoś dostanę? Właśnie. Teraz może być problem tego typu, że ja się tam nie dostanę. No, nie widzę nigdzie przejścia, wejścia do tego. Czegokolwiek. No nie ma tutaj po prostu. Też nie ma wejścia, nie ma. No ja nie widzę wejścia tam. W żaden sposób. O, koleżka tutaj, ale może też szuka, słuchajcie. Być może tak jak ja szuka właśnie e, tego. A do Mytar nie, do Mytar nie przejdziemy. A gdybyśmy na liściaste... Zobaczymy, czy mam gdzieś na liściastych rozstajach. Dobra, gdzie one są? Zaraz, zaraz wam powiem. Dobra, liściaste. Dobra, one są tutaj, Las Dziwów, Zapomniana Ścieżyna, Sosnowe Odludzie. Dobra, na Sosnowe Odludzie mam. E, więc możemy lecieć i to jest tutaj, dobra? Już tam pędzę. Mam nadzieję, że nam znajdzie, no.
Dobrze by było. Chociaż tędy bardzo dużo osób przechodzi. No i z tym może być raczej ciężko. Dobra. Aha, dobra, to jest ten M B Z. Liściaste rozstaje. To jest w wielu lokalizacjach ona na liściastych. To wyjdziemy sobie tak, tutaj na górę sobie przejdziemy. I zobaczymy, czy jej tutaj nie mam. Ale słuchajcie, bardzo kłopotliwa jest. Kłopotliwa jest, ciężko ją znaleźć na, na tylu mapach, słuchajcie, jak ona jest rozwalona. Ciężko się wtedy tego szuka. Dobra, nasz Drago tutaj z nami pięknie biegnie. Goni nas. O, elita druga. To jest to drzewo. sto czterdziesty ósmy level. Nie, nie dam rady nawet <laughs> w sumie, więc nie wiem, po co tam podchodzę. E, dobra. O, już jakiś fan. Już jakiś fan. No niestety ja muszę pędzić, przyjacielu, wybacz. Ja muszę szukać, pędzić, niczym bimber. Dobra, nic z tego, słuchajcie, nic z tego, musimy przechodzić dalej. Las Dziwów, czy coś tam było na, na Las Dziwów? Yy, byliśmy chyba tam, czy nie? Nawet, słuchajcie, zaczyna mi się gubić. Nagrywam. Ziomeczku, ale pędzi za nami, ale skubaniutki. Dobra. Złowrogie bagna, byliśmy już chyba. To tak, słuchajcie, zostaje nam przejście na Selva Oscura. Dobra, ale z, zawi z Zawiłego Boru dopiero. Ewentualnie Smocze Góry przez Mytar. Czy przejdę przez Mytar do Smoczych Gór? E, tam jest chyba... Aha, myślałem, że tam jest teleport. Ale dobra, na, najwidoczniej się myliłem. Dobrze mam, słuchajcie, te teleporty to jest świetna sprawa, naprawdę. A to sobie biegam tylko teleportami, wszystko orać, pięknie. Polecam wszystkim, słuchajcie. To jest taki słuszny wydatek e, e, S L, taki naprawdę słuszny i obowiązkowy wręcz. E, więc te, to się naprawdę opłaca. No, dużo na czasie, na czasie zyskujecie. Chyba że macie dużo czasu, to możecie zwiedzać okolice, nie? No wiadomo. Dobra, na Smoczych Górach. Gdzie ona może być na Smoczych Górach? Dobra, ja widziałem już kilka... Mm, o, hydry. Już nie są takie, takie wiecie, easy, easy to kill. Chociaż w sumie też za mocne też nie są chyba. Nie zejdę tam na dół, tak? A na górze, czy gdzieś są na górze? Na Smoczych Górach? Tak, są tutaj. Musiał podejść.
Dobra, tutaj nic. Hydry. A sobie mógłbym na nich expić. No ale tu jest czerwona mapka, to... No właśnie. No właśnie, w tym problem. <laughs> W tym problem, że tu jest red mapka. Nie wiadomo, jak to się czasem kończy, gdy jest red mapka. Słuchajcie, że biegniecie sobie, biegniecie, a to nagle zida, je, bo ktoś cię chce zabić. Co z tego, że ma dwieście leveli więcej? No dobra, sto pięćdziesiąt. A on chce cię zarąbać. I on musi cię zarąbać. Dobra, te hydry są całkiem proste. Z tymi może być już większy problem. No dobra, żartowałem. Ale na nich sobie raczej nie poekspię, tak czy inaczej. A, dobra, za mało ich tutaj. O, jest tu Baciu. Czy Baciu tutaj expi, czy Baciu sobie biega? O, smocza jaskinia. No, w smoczej jaskini akurat i nie ma. O, co tu coś, tu są jakieś ogłoszenia, patrzcie. Bez dziewicy nie podchodź. Dobra. Jo, co? Co to jest? Gościu, ja to chcę zobaczyć, nie? Poka mi tego smoczyradu. Ja pierdzielę. Co za typeczek. Nie no, lecimy po niego, lecimy po niego, halo! Wiecie, ja chcę to zobaczyć. Elita trzecia. Oh, fuck! Jakiś, nie, nie zobaczę go nawet. A, z tej strony, dobra. Z drugiej strony podejdziemy, nie, ja słuchajcie, muszę to zobaczyć, nie? Ja muszę obczaić tego ziomeczka. Właściwie to tego smoka, to, to nie ziomeczek, nie? Dobra, no tak czy inaczej, no chyba, słuchajcie, nici z naszej kochanki dzisiaj. A, no, no peszek, no nie, nie trafiliśmy akurat na nią. No ale zobaczymy, może następnym razem gdzieś tam trafimy, czy coś. Hydra kamienna, o proszę. Więc lecimy tam.
Introprodar. Zacko, słuchajcie, wygląda ten smoczek. Już go widać stąd. Już go widać. Ciekawe, słuchajcie, który trzeba mieć level, żeby to sklepać. Ta. Nie no, kozak jest. Wiecie, on ma do mnie jakieś coś. Dobra. Idę, zagadam z nim. Zmęczony wam jestem, <laughs> ciągle mnie wasz ludzki. Pokaż, co masz. Aha! To on sprzedaje coś. Dobry koleś. Lol. No ale to, że sprzedaje, to tego bym się akurat nie spodziewał, nie? No i to takie nie najgorsze rzeczy on tutaj sprzedaje, z tego co widzę. Dobra, a czy on coś ma? O! Lepszy mieczek ode mnie, halo. No to fajnie, fajnie. Cieszy mnie to. Dobra, ale to zawsze mogłoby być coś lepszego. Co my tu mamy? Coś na sto piętnasty. Srebrny medalion, tak? Nie no, to jest słabsze od mojego, zdecydowanie. I tutaj też podejrzewam, że nic. Smocza torba. dwadzieścia jeden przedmiotów mieści. Dobra. Szkoda, słuchajcie, że od zimna i od zimna. Aha, tutaj jeszcze później jakieś coś lepsze na sto dwudziesty. No ale może do tego czasu już coś lepszego ogarniemy. Dobra, ja wymieniam sobie te miecze. No coś mi to dało. Dobra, zadajmy może mu kilka pytań. A nie! Dałem się, z... ale mnie zbejtował gościu. Ale mnie zbejtował. No to był bait, słuchajcie, to był ewidentny bejcior, no. Dobra, ludziska, trzymajcie się. Na razie niestety nici z naszej kochanki. Miejmy nadzieję, że mm, po prostu, słuchajcie, postaram się znaleźć ją, ale nagrać wam to i to wkleić jakoś do następnego odcinka. Z racji tego, no, że szansa na znalezienie jest jej niska, ewentualnie no, możemy spróbować jeszcze raz, nie? Gdzieś tam na streamie czy coś. Dobra, ludziska, do zobaczyska, fajnie było, no i, i smoczek nas dojechał. Siemanko!